Słowem 2016 roku. Ktoś poda przykład, żeby wyjaśnić temat. Wyniki próbnych egzaminów były słabe. Odlała sześć z nich. Ciężko będzie jej zdać. Nawet jeśli to się uda, może mieć problem na studia. Alma ma słabe nastawienie. Jest rozkojarzona. Martwimy się, czy nie ma problemów w domu. Jakich problemów? Kryzys niespodziewanie mocno dotknął dzieci. Wpływ może mieć zła sytuacja finansowa. Nie mamy takich problemów. A między państwem? Wszystko dobrze? Tak. Chcemy zrozumieć, co się dzieje. Zawsze miała niezłe oceny. Była aktywna, nawet jeśli tylko narzekała. Może bierze narkotyki.